Odśpiewamy hymn organizacji Polskiego Czerwonego Krzyża.
Uroczysty charakter, ale też odbywającego się w formie pikniku miało wydarzenie dotyczące prezentacji Ośrodka Szkoleniowo-Rehabilitacyjnego Polskiego Czerwonego Krzyża w Mszanie Dolnej. Znajdująca się przy ulicy Leśnej placówka przeszła metamorfozę, a konkretnie rzecz ujmując, domki będące w obejściu budynku głównego siedziby Polskiego Czerwonego Krzyża przeszły generalny remont.
Dzięki sponsorom, których pozyskał Polski Czerwony Krzyż, udało nam się zmodernizować domki. Uzyskały one zupełnie nowy wygląd.
Teraz w tym miejscu przebywa 70 obywateli z Ukrainy. Tutaj mieszkają i przygotowują się do powrotu w swoje rodzinne strony, kiedy działania na froncie ustaną.
Tak długo, jak będzie to potrzebne, będziemy gościć, będziemy otwarci na wszystkich obywateli Ukrainy i wszystkich tych, którzy potrzebują pomocy i schronienia. Natomiast później, miejmy nadzieję, że nastąpi to w nieodległej przyszłości, ośrodek prawdopodobnie wróci do swojej pierwotnej funkcji, czyli ośrodka szkoleniowego, rehabilitacyjnego, a także miejsca turystycznych pobytów.
W wydarzeniu udział wzięły władze Polskiego Czerwonego Krzyża, miasta i gminy Mszana Dolna, a podczas wydarzenia był obecny proboszcz parafii świętego Michała Archanioła w Mszanie Dolnej, ksiądz Jan Antoł.
Takie centra integracji polsko-ukraińskiej, w tym przypadku oczywiście, po 2022 roku są potrzebne. One są w całym kraju.
Skoro placówka Polskiego Czerwonego Krzyża, to nie mogło zabraknąć historii o samej instytucji, która od ponad 100 lat wspiera potrzebujących. Stąd też tematyczna wystawa w formie zdjęć, a także obecność wolontariuszy, bez których trudno byłoby sobie wyobrazić funkcjonowanie organizacji.
Prowadzimy takie centra, w których między innymi uczymy zawodu, uczymy języka polskiego, uczymy znalezienia się na ziemiach polskich, na, jak można powiedzieć, naszym rynku lokalnym.
W wydarzenie mocno zaangażowali się członkowie Marki Zagórzańskich Dziedzin, a w tym Kapeli Kościelnioków, pań z Koła Gospodyń Wiejskich w Łętowym, a także samych osób z Ukrainy, które przebywają w ośrodku. Przygotowały one dla uczestników spotkania poczęstunek będący formą podziękowania za gościnę i pomoc, którą tutaj otrzymali.
Świętować to ważne wydarzenie w tak barwny sposób z udziałem grona mieszkańców.